Chiny chwyciły Zachód za gardło. Trump macha bronią w postaci taryf, ale to Xi Jinping wyjął większego gana. Monopol na metale ziem rzadkich. Wydawało nam się, że to nowe technologie zdecydują o walce o prymat w świecie. Sztuczna inteligencja, robotyka, wyścig kosmiczny, biotechnologia. A może okazać się, że zadecyduje ekologiczny szlam. Nowa maksyma prymatu? Kto kontroluje piekło, ten wygrywa wyścig o podbój nieba. Czy Zachód w ostatnich 3 dekadach poświęcił prymat na rzecz ekologii? Nazywam się Krzysztof Mazur, witajcie na kanale o geoekonomii, czyli rozkminach o Polsce i świecie. Po tryptyku o Chinach planowałem odpocząć od państwa środka, no ale ostatni tydzień na to nie pozwolił. Xi Jinping przeszedł do ofensywy. Chiny zaostrzyły ograniczenia eksportowe na metale ziem rzadkich. Nie chodzi jak dotąd tylko o kontrolę eksportu z Chin. Teraz zagraniczni producenci, którzy nawet w niewielkim stopniu korzystają z chińskich metali ziem rzadkich, będą musieli uzyskać zgodę Pekinu na sprzedaż swojego produktu dalej. Gdy klientem końcowym jest wojsko, nie dostaną na to licencji. W ten sposób Chiny chcą spowolnić proces odbudowy bazy militarnej państw NATO, a pośrednio uzyskać ogromną kontrolę nad szczegółami technicznymi wielu biznesów. Ta wiadomość wywołała w naszym komentariacie ogromne poruszenie. Taka bomba, która spadła nie wiadomo skąd. Tymczasem jest to efekt konsekwentnej polityki Chin vis-a-vis Zachodu, prowadzonej mniej więcej od początku lat 90. Prześledźmy sekwencję zdarzeń, która doprowadziła nas do tego momentu, bo wtedy działania Pekinu zobaczymy nie jako spadającą bombę, ale jako kolejny krok w realizacji tego samego planu. Ile lat ma ten plan? Ponad 40. Siła konsekwencji państwa autorytarnego. Na początku lat 90. Deng Xiaoping po wizycie w kopalni w Mongolii wewnętrznej miał powiedzieć: Bliski Wschód ma ropę naftową, Chiny mają metale ziem rzadkich. To ciekawa wypowiedź, bo w tamtym momencie wcale nie było oczywiste, że to Chiny będą miały monopol na metale ziem rzadkich. Należało do nich raptem 30% globalnego wydobycia. Drugie 30% wydobywano w Stanach Zjednoczonych. Reszta świata wydobywała około 40%. Jeszcze w latach 80. mieszcząca się w Kalifornii niedaleko granicy z Nevadą kopalnia Mountain Pass odpowiadała za wydobycie ponad 75% światowego zapotrzebowania na pierwiastki ziem rzadkich. Ta jedna amerykańska kopalnia, która działała od połowy XIX wieku, była zatem globalnym monopolistą. Deng Xiaoping na początku lat 90. mówił więc o pewnym długofalowym celu Chin, a nie o stanie faktycznym. Ale miał rację. Jego kraj w bardzo szybkim tempie stał się monopolistą w tym względzie. Dlaczego? Wydobycie metali ziem rzadkich to prawdziwa tragedia dla środowiska. Za każdą tonę wydobytego cennego surowca zostają tony toksycznego szlamu, kwaśnych ścieków i skażonej ziemi. Samo pojęcie metale ziem rzadkich jest zresztą mylące, bo one wcale nie są aż tak rzadkie. Występują dość powszechnie na całej kuli ziemskiej. Tyle że rozproszone, ukryte głęboko i trudne do wydobycia w sposób opłacalny. To właśnie czyni je tak problematycznymi. Nie chodzi o rzadkość, ale o techniczne, środowiskowe i polityczne trudności związane z ich pozyskaniem.
Jak to wygląda w praktyce? Niektórzy mówią, że wydobywanie pierwiastków ziem rzadkich przypomina szukanie ziarnka pieprzu w kotlecie mielonym. Musisz rozwalić cały kotlet, żeby dostać się do jednego maleńkiego ziarenka. I tak właśnie jest tutaj. Żeby wydobyć kilka gramów neodymu, trzeba przerzucić tony skały i chemicznie rozpuścić to, co ją otacza. Proces odbywa się metodą odkrywkową. Powstaje zatem ogromne wyrobisko, kopalnie wielkości całych miast, a potem setki zbiorników z radioaktywnym i toksycznym błotem. Bo w jednym złożu występuje naraz wiele pierwiastków i każdy z nich trzeba oddzielić z chirurgiczną precyzją. To proces i czasochłonny, i energochłonny, i bardzo kosztowny. Wymaga ogromnych ilości wody, energii i chemikaliów, a na końcu zostawia po sobie krajobraz jak po katastrofie ekologicznej. Księżycowe pustkowia, skażone rzeki i zbiorniki odpadów większe niż jeziora. Jak czytamy w tej książce o brudnym obliczu czystej energii, by wydestylować tonę koncentratu metali ziem rzadkich, a tyle mniej więcej jest potrzebne, by stworzyć na przykład 4 turbiny wiatrowe, musisz wygenerować jedną tonę radioaktywnej wody, 75 metrów sześciennych kwaśnej wody, 12 tysięcy metrów sześciennych odpadów gazowych, a także 8,5 kg fluoru. Masa ekologicznego szlamu. Deng Xiaoping, wypowiadając to zdanie, Bliski Wschód ma ropę naftową, Chiny mają metale ziem rzadkich, wyraził głęboką prawdę na temat przyszłości, bo Zachód wchodził w fazę postindustrialną. Nasza gospodarka zmieniała swój charakter. Przechodziliśmy od przemysłu do usług cyfrowych i finansowych i wraz z tą zmianą rosła świadomość ekologiczna i presja na zamykanie tego typu kopalń. Deng zobaczył w tym szansę dla Chin. Niech one przyjmą cały ten ekologiczny szlam. Staną się wtedy fabryką świata, ale także ekologicznym śmietnikiem. A z czasem przerzucą ten śmietnik do Birmy. W ten sposób powstała jedna z najbardziej ponurych kopalni świata. Kopalnia metali ziem rzadkich w Mongolii Wewnętrznej. Reporter BBC nazwał to miejsce piekłem na ziemi. Z lotu ptaka wygląda jak ogromna rana w powierzchni planety. Gigantyczna dziura, a obok niej morze czarnej, gęstej mazi, która tylko z daleka przypomina wodę. W rzeczywistości to toksyczny odpad. Mieszanina metali ciężkich, kwasów i radioaktywnych pierwiastków. I na tej przemysłowej pustyni pracują ludzie. Wielu z nich choruje na raka, inni zmagają się z chorobami układu oddechowego, skóry, z bezpłodnością. Ale kto miałby się tym przejmować w państwie autorytarnym, gdzie produkcja i wynik gospodarczy są ważniejsze niż ludzkie życie? Żeby zrealizować swój cel, w latach 90. Chiny zalały globalny rynek swoimi metalami ziem rzadkich. Przez ponad dekadę sprzedawali je poniżej kosztów produkcji. Państwo dotowało tą gałąź przemysłu, bo jeszcze bardziej chciało zniechęcić Zachód do utrzymywania u siebie tego typu brudnych kopalń. Niech je wszystkie zamkną i przeniosą do Chin. Wtedy marzenie Deng Xiaopinga się spełni. I rzeczywiście tak się stało. W 1998 roku kopalnia Mountain Pass w Kalifornii, do niedawna hegemon, pod naciskiem lokalnych ekologów, pewnie wspieranych finansowo z zewnątrz, wstrzymała wydobycie.
A w 2002 roku w ogóle zamknięto tę kopalnię. Tak zlikwidowano działający od XIX wieku zakład, który jeszcze w latach 80. XX wieku był globalnym monopolistą. Proroctwo Deng Xiaopinga się spełniło. Jeszcze jedna ważna rzecz. To zwycięstwo przyszło Chińczykom tak łatwo, bo w przeciwieństwie do ropy, która jest bardzo lukratywnym biznesem, metale ziem rzadkich to mały pieniądz. W 2024 roku globalny rynek metali ziem rzadkich był wyceniany na około 12,5 miliarda dolarów. To śmiesznie mało. To mniej niż Polska rocznie wydaje na program 800+. Tak, nie przesłyszeliście się. To chichot stulecia, że Chiny chwyciły Zachód za gardło dzięki branży, która globalnie warta jest mniej niż program 800+. Ten sektor jest jakieś 300 razy mniejszy niż sektor ropy naftowej. Ale to lepiej pozwala zrozumieć, dlaczego Amerykanie go nie bronili. Bo nie dość, że był brudny, to jeszcze nie dało się na nim zbyt wiele zarobić. Lepiej zainwestować w Dolinę Krzemową i Wall Street. Ale Chiny nie są zarządzane przez finansistów i prawników, ale przez inżynierów. Ci zaś rozumieją, że czasem wielkość sektora nie decyduje o jego strategicznym znaczeniu. Tu przydatna jest inna metafora z tej książki. Metale ziem rzadkich można porównać do LSD albo przypraw. Stosunkowo niewielka dawka robi ogromną różnicę. Szczypta soli nie jest ekonomicznie wiele warta, ale bez niej jedzenie traci smak. Podobnie drobinki indu w ekranie naszych telefonów sprawiają, że jest on wrażliwy na nasz dotyk. Bez tej szczypty tego pierwiastka ekrany dotykowe nie działają. Czasem mała ilość zmienia bardzo wiele w technicznej charakterystyce produktu. I dlatego w latach 80. i 90. pierwiastki ziem rzadkich wydawały się Amerykanom niszowym, a nie strategicznym surowcem. W rozumieniu technologii przebili ich wtedy chińscy inżynierowie. Ci zrozumieli, że wraz z rozwojem elektroniki i rosnącym zapotrzebowaniem na magnesy, rola tego sektora będzie strategiczna. Wątek magnesów jest tu szczególnie interesujący. Magnesy stałe, czyli zachowujące własne pole magnetyczne bez potrzeby zasilania zewnętrznego, okazują się absolutnie kluczowe we współczesnej gospodarce. To dzięki nim można produkować silniki do samochodów elektrycznych, ale nie tylko. Również systemy naprowadzania i kierowania rakietami, radary, silniki do dronów czy napędy do twardych dysków w komputerze. Słowem, bardzo wiele aplikacji w kluczowych sektorach gospodarki. Kto jako pierwszy opatentował i skomercjalizował tę technologię? Amerykanie. W 1986 roku General Motors stworzył spółkę Magnequench. To oni opracowali i opatentowali technologię produkcji sproszkowanych magnesów neodymowo-żelazowo-borowych, czyli opartych właśnie na pierwiastkach ziem rzadkich. Dzięki tej technologii można produkować magnesy o niezwykle wysokiej gęstości energii i precyzyjnie ukierunkowanym polu magnetycznym. Na przełomie lat 80. i 90. firma Magnequench była monopolistą w sektorze magnesów stałych opartych na pierwiastkach ziem rzadkich. Odpowiada wtedy za 85% globalnej produkcji. Jej produkty m.in. wykorzystywane były w silnikach rakietowych używanych przez amerykańską armię. Dlatego do dziś przedmiotem licznych dziennikarskich śledztw jest to, w jaki sposób tak strategiczna firma mogła znaleźć się w chińskich rękach. W 1995 roku firma Magnequench, która opatentowała tak kluczową technologię, bez której nie można dziś produkować silników do wielu rakiet, samochodów elektrycznych czy dronów, została kupiona przez Chińczyków. Przykładem takiego śledztwa jest choćby ta książka. Oskarżenie amerykańskich służb specjalnych i Pentagonu Które skorumpowane przestały działać w imię amerykańskiego interesu. Zaczęły wyprzedawać narodowy potencjał. W tej książce wątek Magnequench został szerzej rozwinięty. Została ona kupiona przez firmę inwestycyjną kierowaną przez Archibalda Coxa Jr., syna prokuratora z czasów afery Watergate. Wydawało się, że to typowy amerykański podmiot. Po przejęciu Cox został mianowany prezesem tej spółki. Niewielu wówczas wiedziało, że jego fundusz to tak naprawdę przykrywka dla dwóch chińskich firm. Obie miały do tego stopnia bliskie powiązania z rządem w Pekinie, że kierowały nimi osoby rodzinnie powiązane z Deng Xiaopingiem. CFIUS, Federalny Komitet akceptujący tę transakcję, zgodził się na nią, o ile działalność produkcyjna pozostanie w USA przez kolejne 5 lat. Tak się stało, ale po upływie wymaganych 5 lat spółka zamknęła fabrykę w Indianapolis, zwolniła pracowników i przeniosła całą linię produkcyjną do Chin. Wraz z patentami i dokumentacją techniczną. Od tego momentu Chiny przejęły dominację w produkcji magnesów neodymowych. Dziś kontrolują ponad 90% ich globalnej produkcji. Historia przejęcia technologii produkcji magnesów stałych dopełnia obrazek. Jak widać, Chinom od początku zależało nie tylko na tym, by stać się monopolistą w obszarze wydobycia metali ziem rzadkich, bo tu marże są stosunkowo niskie, a sektor niespecjalnie dochodowy. Dlatego poszli też w kierunku kontroli technologii rafinacji tych metali. Chcieli także stać się liderem produkcji magnesów neodymowych, których zastosowanie w gospodarce wraz z elektryfikacją transportu stało się powszechne. W ten sposób kontrolują nie tylko surowiec, ale i ważną technologię zastosowania metali ziem rzadkich w produkcji. A tak wygląda to na liczbach. Chiny kontrolują dziś 70% globalnego wydobycia pierwiastków ziem rzadkich. Amerykanie w 2017 uruchomili na nowo kopalnię Mountain Pass w Kalifornii. Dlatego wydobycie u nich skoczyło z 0% jeszcze 10 lat temu do około 20% globalnego tortu. Ale nawet po uruchomieniu tej kopalni, gdy zaczęli wydobywać metale ziem rzadkich u siebie, i tak muszą wysyłać surowiec do Chin, bo nie posiadają technologii procesu rafinacji, czyli oczyszczania tego surowca. Absolutnym monopolistą są tu Chiny. Tu widać to na przykładzie 7 pierwiastków. Ten obrazek pokazuje, jak bardzo Pekin trzyma dziś Zachód za gardło. A tu widzicie triumf chińskich inżynierów. Mieli rację w latach 90., że rynek magnesów stanie się kluczowy. Tak urósł w ostatnich dekadach. Liczby podane są w tysiącach ton. Samochody elektryczne, przemysł zbrojeniowy, elektronika, cyfryzacja – to wszystko napędza ten sektor, który masowo zaczął używać magnesów neodymowych. Gdy w 1995 roku Chińczycy potajemnie kupili od Amerykanów spółkę Magnequench, rynek był niewielki i rządzili na nim Amerykanie i Japończycy. Dziś jest on gigantyczny, ale rządzą już Chińczycy. Amerykanie sami to sobie zrobili. Tak oto spełniło się proroctwo Deng Xiaopinga. Doskonale wyczuł on wiatr historii. Przyjął z otwartymi ramionami to, czego Amerykanie sami chcieli się pozbyć. A że przy okazji udało się również przez podstawiony fundusz przejąć ważną technologię, to tylko lepiej. Państwo rządzone przez inżynierów okazało się bardziej przenikliwe, bardziej strategicznie myślące niż skorumpowane imperium rządzone przez prawników i banksterów.
Jeśli chciałbyś, by i u nas w Polsce było więcej takiego strategicznego myślenia, to wspieraj koniecznie ten kanał. Chcemy być odtrutką na medialną papkę, która nas ogłupia i nie pozwala łączyć kropek. Uczmy się od Chińczyków, patrzeć na dwa kroki do przodu. Rekomendacja prześwitów na dziś? Poczytajcie o brudnym obliczu czystej energii. Tam wszystko zostało opisane. A moim patronom? Moim patronom życzę przenikliwości Deng Xiaopinga. Na tle takich kanali jak Archibald Cox Jr. jawi się on jako prawdziwy mąż stanu. Partnerem kanału jest Million Dollars Baby. Mogą pomóc Twojej firmie zarządzić ryzykiem walutowym. Po narysowaniu tego obrazka ostatnie działania Pekinu staną się już dla nas zrozumiałe. Chińczycy doskonale rozumieją, że złapali Zachód na wykroku, bo bez metali ziem rzadkich nie da się odbudować ani bazy przemysłowej, ani produkcji wojskowej. Dwóch strategicznych celów Trumpa. Tu wszystko mówiąca infografika pokazuje, że Amerykanie nie są dziś w stanie wyprodukować nowoczesnych myśliwców, niszczycieli czy łodzi podwodnych bez zgody Pekinu. Ten, kto kontroluje rafinację pierwiastków ziem rzadkich, ten będzie kontrolował tempo produkcji sprzętu wojskowego. Nawet tak bardzo chwalony przez Jacka Bartosiaka segment B na Ukrainie, który dał Kijowowi pole manewru wobec Amerykanów, jest uzależniony technologicznie od Chin. Jak czytamy w jednym z raportów ukraińskiego think tanku, produkcja dronów zależy od dostaw komponentów z Chin, w tym silników bazujących na magnesach neodymowych. Zatem to Pekin może odciąć tlen segmentowi B na Ukrainie, gdy tylko będzie tego chciał. Choć oczywiście Kijów robi wszystko, by się od dostaw uniezależnić. Pekin już kilka razy w przeszłości użył tej broni. Testował reakcje i wie, że szantaż pierwiastkami ziem rzadkich doskonale działa. Chyba pierwszy raz wydarzyło się to w 2010 roku wobec Japonii. Między dwoma krajami doszło do incydentu na Morzu Wschodniochińskim. Pekin wstrzymał wówczas na 2 miesiące eksport metali ziem rzadkich do Japonii. Ich ceny na światowych rynkach wzrosły w ciągu kilku tygodni nawet dziesięciokrotnie. A japońskie firmy Toyota, Sony, Mitsubishi i Hitachi stanęły przed groźbą wstrzymania produkcji elektroniki i samochodów hybrydowych. Ten wstrząs wywołał panikę na wielu rynkach, na przykład w Niemczech. Wywołało to debatę o uzależnieniu surowcowym ich przemysłu od Chin. Ale na słowach się skończyło. Ówczesny szef ThyssenKrupp, giganta z branży stalowej, wyszedł wówczas z inicjatywą, by Berlin stworzył spółkę mającą na celu wydobycie i rafinację metali ziem rzadkich na potrzeby niemieckiego przemysłu. Zaproponował, by polem działania takiej spółki była przede wszystkim Afryka. Roztropne działanie, bo wiedział, że w Europie, a zwłaszcza w Niemczech, tego typu działania spotkają się z wielkim oporem ekologów i środowisk lokalnych. Kanclerz Merkel odpowiedziała mu wówczas, że zdobywanie surowców to sprawa biznesu i przedsiębiorstw, a nie państwa. Widać, że zabrakło jej strategicznego myślenia Deng Xiaopinga. Pekin w 2010 roku zrozumiał, że szantaż surowcowy świetnie działa, a Zachód jest bezbronny. Skończy się zawsze na gadaniu, bo nikt nie chce mieć u siebie bomby ekologicznej. Tak działa demokracja. Dlatego gdy Trump w 2024 roku prowadził w sondażach i było bardzo prawdopodobne, że temat ceł wróci na agendę, Pekin postanowił się zabezpieczyć. We wrześniu 2024 roku wdrożono system raportowania i śledzenia produktów. Każde chińskie przedsiębiorstwo zajmujące się wydobyciem i przetwarzaniem pierwiastków ziem rzadkich Zostało włączone do centralnego systemu. Miało obowiązek rzetelnie rejestrować przepływ swoich produktów. End User Tracking, na wzór amerykańskiego The Foreign Direct Product Rule. Powstało narzędzie, które będzie można użyć, gdy Waszyngton wypowie nam wojnę handlową. I dokładnie tak się stało w kwietniu tego roku. Trump ogłosił Liberation Day i drakońskie cła na produkty z Chin. W odpowiedzi Pekin nie tylko wprowadził cła odwetowe, ale również Ministerstwo Handlu ogłosiło decyzję numer 18. Kontrola eksportu 7 kluczowych pierwiastków ziem rzadkich. Stali bywalcy tego kanału mogą pamiętać, że pół roku temu mówił u nas o tym Andrzej Krajewski w przekrojowej rozmowie na temat metali ziem rzadkich.
To jest taka ciekawostka, która chyba umknęła w polskich mediach. Jak rozpoczęła się wojna celna na początku kwietnia i wymiana tych ceł rosnących, to Chiny oprócz tego wprowadziły system licencjonowania eksportu pierwiastków ziem rzadkich. I to jest taki tak bardzo sprytne zagranie, ponieważ teraz, żeby kupić od chińskich dostawców, a wszyscy kupują pierwiastki ziem rzadkich, no to trzeba od ich Ministerstwa Handlu dostać licencję na to, żeby móc je kupić. I teraz tak, inni odbiorcy dostali licencję z automatu na razie, ale można je zweryfikować i cofnąć. Natomiast amerykańscy producenci, zwłaszcza Boeing, bodajże Tesla, jeżeli chodzi i tak dalej, to znaczy wszyscy, którzy wykorzystują materiały ziem rzadkich z głównych grup producenckich, czyli przemysł zbrojeniowy, przemysł kosmiczny, przemysł lotniczy i przemysł samochodowy, znaleźli się poza licencjami. Oni dopiero muszą wystarać się o te licencje. Inaczej nie dostaną 7 pierwiastków ziem rzadkich, które są niezbędne w urządzeniach elektronicznych. To było
Zatem to, co wydarzyło się w zeszłym tygodniu, to nie bomba spadająca na nas nie wiadomo skąd, ale kolejny krok w realizacji tej samej strategii. Pekin po doświadczeniach z Japończykami w 2010 roku i Amerykanami z kwietnia tego roku, którzy podkulili ogon i obniżyli drakońskie cła na chińskie produkty, wie, że może szantażować w ten sposób Zachód. Złapał nas na wykroku, więc poszerzył regulacje, które wprowadzili kilka miesięcy temu. Decyzja numer 61 Ministerstwa Handlu z zeszłego tygodnia mówi o tym, że Pekin chce odtąd kontrolować nie tylko eksport, ale cały łańcuch wartości produktów, które zawierają nawet śladowe ilości pierwiastków ziem rzadkich przerobionych przez chińskich producentów. Co do zasady, chodzi o technologię dual use, więc teoretycznie produkty konsumenckie, takie jak smartfony czy elektronika, nie podlegają tym regulacjom. Ale dokument napisany jest celowo bardzo ogólnie. Mowa jest o ochronie strategicznych technologii, więc łatwo można poszerzyć listę produktów, o ile Pekin uzna daną technologię za strategiczną. A mechanizm licencyjny daje także dużą uznaniowość urzędnikom i możliwość wymagania np. szczegółów technicznych produktów. Kolejne narzędzie do szpiegostwa przemysłowego. Z kolei decyzja numer 62 mówi o kontroli technologii rafinacji. To ten obszar, w którym Chiny są absolutnym monopolistą. Odtąd żadna chińska firma, uczelnia, instytut czy pojedynczy badacz nie mogą przekazywać obcym podmiotom patentów, licencji czy procedur technologicznych dotyczących oczyszczania pierwiastków ziem rzadkich. Chiny zrozumiały, że Zachód teraz będzie na gwałt chciał odbudować te zdolności i chcą maksymalnie zablokować możliwość kupienia tego z państwa środka.
Ścisłej kontroli ma również podlegać know-how z zakresu produkcji magnesów, czyli to, co Chiny potajemnie odkupiły od Amerykanów w 1995 roku, ma teraz być ściśle chronione przez państwo. Kolei na mocy decyzji nr 58 kontrolą mają być również objęci producenci baterii litowo-jonowych oraz technologia ich produkcji. Jak pytacie, dlaczego teraz, dlaczego Pekin użył tej broni, to odpowiedź może być bardzo prozaiczna. Z powodu chaosu na zapleczu Trumpa. Wiele bowiem wskazuje na to, że Pekin po prostu zareagował na decyzję Waszyngtonu z 22 września. Departament Handlu Stanów Zjednoczonych opublikował tego dnia tzw. Regułę 50%. Chodzi o uszczelnienie obowiązującego systemu sankcji i ograniczeń eksportowych. Sens tej regulacji jest taki, żeby firmy znajdujące się już na czarnej liście, na przykład chińskie firmy technologiczne, nie mogły omijać zakazów poprzez tworzenie spółek córek czy filii w innych krajach. Więc nowa regulacja nakłada automatyczne restrykcje eksportowe na podmioty powiązane z firmami umieszczonymi już na liście. Wystarczy, że 50% własności tego nowego podmiotu należy do firmy objętej już restrykcjami, to także ten nowy podmiot z automatu jest wpisywany na czarną listę. Według tej interpretacji Pekin uznał, że to złamanie porozumień z Madrytu z września tego roku, gdzie Chińczycy z Amerykanami doszli do porozumienia, by nie nakładać na siebie nowych restrykcji. I właśnie ta decyzja z 29 września Departamentu Handlu była przez nich zinterpretowana jako złamanie tej umowy. Dlaczego może to być przypadek? Wynik chaosu na zapleczu? Bo jest bardzo prawdopodobne, że Trump nie wiedział o tej regulacji 50%. Świadczyłaby o tym jego nerwowa reakcja, której dał wyraz w licznych tweetach oraz wracając do drakońskich sankcji. A przecież już kilka miesięcy temu to testował na skórze amerykańskiej gospodarki. Odczuł, że nie jest to skuteczny straszak na Pekin, bo Xi Jinping ma większego gana w postaci metali ziem rzadkich. Jakie wnioski? Po pierwsze, nie wygramy konfrontacji z Chinami, gdy nie zmienimy naszego podejścia do przemysłu. Potrzebujemy długofalowej polityki przemysłowej. Nie możemy stać tylko na usługach i sektorze finansowym, bo to oznacza marginalizację. Na końcu nie walczą dolary, tylko czołgi i myśliwce. Po drugie, kluczowym czynnikiem w tej konfrontacji jest czas. W Pekinie dominuje myślenie strategiczne i inżynieryjne, gdzie wiesz, że pewne procesy wymagają czasu. U nas dominuje myślenie speców od marketingu i finansów. W kampanii rzucić hasło odbudowy przemysłu i dodrukować trochę kasy. A efektów chcemy zaraz. Najlepiej na koniec kwartału, bo tak działa giełda. A przecież każdy inżynier wie, że tworzenie kopalń, rozwój technologii rafinacji, opanowanie technologii produkcji magnesów, szkolenie kadr, uruchamianie procesów przemysłowych to wszystko trwa latami. Chcemy teraz cłami i machaniem giwerą odwojować 40 lat błędnej polityki finansjalizacji gospodarki. To nie poleci. Po trzecie, nie ma wątpliwości, że działania Pekinu są wymierzone w USA, ale także w Europę. Świetnie opisała to analityczka OSW. Dialog z pozycji siły. Bo niemiecki przemysł jest totalnie uzależniony od minerałów ziem rzadkich z Chin. Jest na łasce monopolisty.
Wolumen magnesów trwałych importowanych do Niemiec, pomimo debaty z 2010 roku, tylko rósł w ostatnich latach. Po raz kolejny widać, jak opłaciła się inwestycja w technologię produkcji magnesów trwałych. A Berlin? Berlin przez 15 lat nie zrobił nic, by uniezależnić się od Chin. Zatem możemy przekonywać, że należy chronić europejski rynek przed zalewem towarów z państwa środka, ale w praktyce Berlin wie, że musiałby iść na wojnę z Pekinem, a na to nie chce zdecydować się jego i tak już krwawiący przemysł. Po czwarte, ofensywną strategię Chin należy czytać w kontekście problemów tego państwa, o których mówiłem ostatnio w kilku odcinkach. Kryzys na rynku nieruchomości, zabójcza konkurencja na lokalnym rynku, niski popyt wewnętrzny, deflacja, długi wielu firm i gospodarstw domowych. Widać, że Pekin panicznie boi się odcięcia dostępu do zachodnich rynków. Dla wielu firm to jedyna szansa na przeżycie. Dlatego sięga po opcję atomową, by zastraszyć Stany i Europę. Wie, że przyczynia się w tym samym do końca globalizacji. Rozwala zaufanie do systemu, którego był beneficjentem przez 4 dekady. Długofalowo popycha nas w kierunku odcięcia się od nich, ale krótko i średnioterminowo wie, że musi nas do tego zmusić, bo potrzebuje dostępu do naszych rynków. Po piąte, myśl najtrudniejsza do przyjęcia, wymagająca rewizji naszego podejścia do ekologii. Maksymalizm w tym względzie okazał się utopią. Planety nie uratowaliśmy, ale przynajmniej doprowadziliśmy do uzależnienia się od Chin. Brawo my! Czy Europejczycy zrozumieją, że cywilizacja stoi na przemyśle, a ten jest inwazyjny wobec środowiska? Możemy zmniejszać oczywiście tą inwazyjność dzięki rozwojowi technologii i regulacjom, ale myśl, że będziemy klimatycznie neutralni, to utopia. Ta utopia dziś doprowadziła nas do tego, że Chiny trzymają nas za gardło.